Witajcie moi kochani, witam Was w moim kosmosie, z tej strony Kosmitka Klaudia. Kochani moi piękni, piękni, dzięki, że jesteście. Dzięki za komentarze, za lajki, za subskrybencje. Dzięki, że jesteście. Chciałam taką szybką kamerkę nagrać na temat znowu prawa przyciągania, bo miałam ostatnio takie fajne sytuacje. I prawo przyciągania działa, czy tego chcesz, czy nie, czy jesteś tego świadomy, czy nie jesteś tego świadomy. Więc warto poznać te nasze prawa i być świadomym tego, co się dzieje i tego, jak sobie kreujemy wszystko. No. Także zapraszam do posłuchania. Więc kurczę, powiem Wam, że ja kocham prawo przyciągania. Jest to coś naprawdę takiego dla mnie wow, że tak świat działa i jakie to jest w ogóle... Ktoś jak sobie nie zdaje z tego sprawy, to naprawdę może być takie, no ale jak to? Jak my sobie kreujemy swoje życie? Swoimi myślami, czynami, czy swoją wibracją? Że jak to jest w ogóle możliwe? To jest naprawdę, dla niektórych to może być magia. Poniekąd to jest magia, jakby nie patrzeć. Jest to coś naprawdę magicznego i warto to praktykować. Warto być świadomym tego, no ale to najważniejsze, żeby być właśnie świadomym tych naszych czynów, naszych myśli, tego, co robimy, jak się zachowujemy, z kim spędzamy czas, co jemy, ale to nieważne. Powiem Wam takie dwie w sumie historyjki na temat prawa przyciągania. Jedna związana z moją klientką, babcią, z tą właśnie taką słodką, która ma takie dobre serce i która jest taka wdzięczna, bo wdzięczność dużo właśnie tutaj daje, kiedy jesteśmy wdzięczni za to, co mamy. Wszechświat nas wynagradza i on chce dać nam jeszcze więcej. No. I siedziałam raz u niej i ona mi opowiadała o cukierkach, że jakiś tam jej sąsiad już chodził na zakupy i zawsze jej kupował takie cukierki i już nie chodzi. I ona tak bardzo tak je lubiła, że to było jej ulubione. I tylko tam usłyszałam, że tofi, coś tam karmelkowe. I myślałam, że jej chodzi o takie tofifi. No ale nic, no. Ja zapomniałam, ona zapomniała. I poszłam do innej klientki, to chyba było dosłownie, nie wiem, jakoś dzień po, czy 2 dni po. Ja poszłam do innej klientki, też, ja tam mam dobry kontakt z tymi moimi babciami, że tak powiem.
I ta właśnie jedna pani mówi do mnie, a ona tutaj ma jakieś cukierki, że ona mi da. Ja mówię, nie, nie, ja dziękuję, ja nie jem takich słodkości. A ona, no nie, no weź nalega, nie? Mówię, no dobra. No i daje mi tego cukierka. Werther's Original. Nie wiem, czy wiecie, one takie właśnie dobre tofi, takie mleczno tofi. Kiedyś, kiedyś lubiłam je jeść. Bardzo, bardzo dawno temu, jak byłam jeszcze młodsza. Więc sobie pomyślałam, że okej, dam jakiejś jednej babci, nie? I miałam dać swojej Betty. Ale w momencie, kiedy wchodziłam właśnie do tej takiej, co jest taka bardzo wdzięczna i taka wrażliwa, przyszło do mnie takie coś, żeby dać jej tego cukierka. Więc, że ja słucham siebie i słucham tego, co do mnie przychodzi, dałam jej tego cukierka i się okazało, że to jest właśnie ten cukierek, który ona tak bardzo lubi. Prawo przyciągania zadziałało, ona nawet nie była tego świadoma. I to było takie wow, przyszedł do niej cukierek, ona nawet nic nie musiała robić. Bo tak się pięknie wszystko zadziałało, synchronizowało, tak się pięknie połączyło, że nic tylko kreować i to jest naprawdę piękne, kiedy mamy tą wdzięczność w sobie i jesteśmy tacy właśnie nastrojeni i w ogóle fajnie. A teraz Wam powiem drugą historyjkę. No ja później jeszcze babci kupiłam całą paczkę tych cukierków. Ucieszyła się bardzo i taka wdzięczność. I jak zobaczyła tego cukierka, to było takie <gasps> jo, to jest, i mi od razu serce się otworzyło jeszcze bardziej. I to było takie fajne. I druga sytuacja, to kurczę wczoraj była taka niefajna pogoda. Bardzo wiało, padało i miałam takie coś, żeby pojechać na zakupy, na jedzenie, żeby kupić, no bo tam mi się pokończyło. Mogłabym jeszcze wytrzymać jakieś 2 dni. Nie było takiego przymusu, żebym ja pojechała na te zakupy, ale coś mi tam, żebym ja jednak pojechała na te zakupy. Ale tutaj mówię, kurde, ale taka pogoda i tak wieje, i tak zimno, i deszcz wieje, że po co ja w ogóle będę jechać? Nie, nie, że ja posiedzę w domu, nie? Ale za jakieś 10 minut znowu takie przeczucie, żebym ja jechała. Mówię, no dobra, to jadę, nie? Ale znowu mówię, nie, nie jadę, bo kurczę, nie potrzebuję. Ale znowu słyszę, słyszę i czuję, jedź. No i już wtedy mówię, no dobra, coś jest na rzeczy, skoro ja mam takie silne przeczucie, żeby pojechać na te zakupy. Pojechałam na te zakupy. To tylko w sumie warzywa i jakieś tam owocki były mi potrzebne. I wracając już do domu, przypomniało mi się, że nie kupiłam pomidorów. Mówię, kurczę, nie kupiłam pomidorów, nie zdarza mi się to, bo pomidory to jest coś, co ja zjadam codziennie.
I takie było, no dobra, kupię gdzieś indziej. No i przyjechałam do domu szybko, poszłam tutaj do takiego Turasa, tak nazywam go Turas, sklep turasowy Turas, gdzie jest mnóstwo warzyw, owoców i tak patrzyłam na te pomidory i tak, nie, idę do Lidla, nie? Takie przeczucie, idź do Lidla, mówię, idę do Lidla. No i weszłam do Lidla, kupiłam pomidory i tak mnie podkusiło, żeby pójść na te wszystkie, na taką dział, gdzie są różne sprzęty, czy nie sprzęty, czy ubrania, jakieś tam różne wiertarki, nie wiertarki, różne takie, wiecie, przyrządy. I zobaczyłam suszarkę, słuchajcie, 10 funtów suszarkę, a ja o suszarce to myślę już od jakiegoś czasu, że jest mi potrzebna suszarka, bo mi się zepsuła moja, ale wchodząc na jakieś tam Amazony mówię, kurde, płacić teraz tam 25 funtów, czy tam 20 funtów na suszarkę, jest lato w sumie, jakoś tak nie byłam chętna, żeby płacić. Nie było mi aż to tak bardzo potrzebne, nie? Żeby zapłacić tam 20-25 funtów na suszarkę, którą użyję raz na miesiąc. Zbędny wydatek. Ale tutaj za 10 funtów mówię, kurde, biorę. I tak się właśnie kolejna synchronizacja, kiedy podążyłam za tym swoim przeczuciem, nie? Że coś tam krzyczało, no jedź, no jedź. Tu jakoś zapomniałam pomidorów, no i poszłam do tego Lidla, znalazłam tą suszarkę i wszystko pięknie się tak synchronizowało, zmaterializowało się. Bo właśnie, kiedy my jesteśmy tak bardzo otwarci, kiedy słuchamy siebie, kiedy jesteśmy połączeni z sobą, ze swoją duszą, jesteśmy na prowadzeniu się, kurczę, to wszystko po prostu ja teraz wiem, że cokolwiek się nie przydarzy, to to będzie z tego prowadzenia, bo te przeczucia, które ja mam, te głos, no to nie jest głos, ale to jest takie przeczucie, takie jakby ktoś telepatycznie się do mnie odzywał, chociaż nie słyszę głosu. No. I tak, no i ja za tym podążam i wiem, że po prostu jak daję się ponieść temu, co do mnie przychodzi, to wychodzi mi to tylko na dobre i nie ma w ogóle potrzeby, żeby mieć w swoim życiu jakichkolwiek lęków, jakichś stresów z powodu, nie wiem, braku pieniędzy czy czegokolwiek. No tak jak ja tam trochę się zadłużyłam, to już kiedyś mówiłam. Teraz ostatnimi czasy też miałam tam trochę więcej mi się poszalało, więc... Ale nie mam takiego parcia, że kurczę, że się stresuję, że mam lęki, że jak ja zapłacę rachunki, bo wiem, że będzie wszystko dobrze, no. Im człowiek jest nie tyle mądrzejszy, ale im człowiek ma tą wiedzę taką bardziej poszerzoną, ta świadomość jest poszerzona i wiemy, jak działają prawa energetyczne, jak działa prawo przyciągania, to w ogóle nie ma miejsca na jakieś negatywne myśli, emocje, nie ma czegoś takiego. No bo to tylko będzie generować więcej tego, tak? Jeżeli ja będę się skupiać na tych swoich lękach i stresach i tym, że a, jestem zadłużona, kurczę, jak ja spłacę rachunki, a może kurde, jak może coś się stanie takiego, no nie wiem, nie mam czegoś takiego, więc ciężko mi tak powiedzieć. Kiedyś to byłoby mi pewnie łatwiej. I no nie ma miejsca na takie rzeczy, co jest niemożliwością, no niemożliwością. Oczywiście ważne jest tutaj również bycie w tu i teraz, tak, bo jeżeli ja będę gdzieś daleko w przyszłości, kurczę, że a ja to bym chciała tam, a może jakiś pies by się przydał, a może mieszkać gdzieś indziej, nie? No to ja jestem w przyszłości, więc w momencie, kiedy ja sobie tak myślę i myślę i myślę na temat tej przyszłości, no to nic do mnie nie przyjdzie, tak? Bo mój umysł jest zajęty przyszłością. Gdzie ja mam usłyszeć siebie i to, co moja dusza śpiewa do mnie? Czy będąc w przyszłości, że się jakąś tam gafę popełniło, czy użalając się nad sobą i nad jakimiś sytuacjami z przyszłości. Wiadomo, jakieś uzdrowienie, które, no mówię, takie coś, co się zadziało w przyszłości i trzeba to uzdrowić, no to wiadomo, nie? To trzeba wrócić do tej przyszłości, ale tak ogólnie, no to wszystko się dzieje teraz, nie? I trzeba być świadomym, uważnym tego, co się dzieje dookoła nas, co do nas przychodzi, czy to jest nasze, czy to nie jest nasze. I słuchać tej naszej kochanej duszyczki. I tu już chyba nawet nie chodzi o to, że trzeba jakoś być nieźle wyczyszczonym, pure, nie pić alkoholu, czy kurde, nie jeść mięsa. Nie wydaje mi się, że to jest aż tak ważne. Wiadomo, jeżeli się upijamy codziennie, czy jeżeli jakoś tam cały czas zakłócamy te swoje wibracje, bo wiadomo, że alkohol i mięso obniża wibracje, no to też nie jest jakoś tam to kurde, zapomniałam słowa. Nie jest to wskazane. No, nie jest to wskazane. Ja tego nie oceniam, tak jak mówię, no ktoś jak ma sobie ochotę wypić, czy tam zjeść mięso, no to już jest ich sprawa, nie? Ja tutaj się dzielę moim doświadczeniem i moim życiem.
I tym, jakie życie jest fajne i jakie może być fajne, jak jesteśmy połączeni z samym sobą i kiedy właśnie stosujemy te prawa i myślimy pozytywnie, jesteśmy wdzięczni, wrażliwi, jesteśmy dobrzy dla innych ludzi, nie? No, wszystko takie fajne. Kiedy po prostu wzbijamy się w górę, tak, jest dla nas ważny ten rozwój, rozwój osobisty, duchowy, po prostu żeby stać się lepszym człowiekiem dla samych siebie, dla innych. No i wtedy wszystko zaczyna się pięknie układać, no ale to kurczę, no 5 lat pracy u mnie, to nie powiem, że to było krótko, ale w końcu, nie no, już w tamtym roku miałam takie piękne manifestacje, już mi się tak wszystko pięknie kreowało, aż później do czasu, kiedy pojawiły się te lęki, jakieś takie miałam właśnie te cienie i te ciemne strony i pozbywanie się tego wstydu. To miało się wszystko wydarzyć, nie? Ale tamten rok był taki bardzo, był ciężki, był bardziej mroczny. I gdzieś zatraciła mi się ta manifestacja tego wszystkiego i samej siebie i tej swojej duszy, a teraz znowu czuję, że zaczyna się dziać, zaczyna się dziać i jest fajnie, no naprawdę. Rozgadałam się w sumie, gadam o wszystkim i o niczym, ale to tak jest, wszystko jest zresztą z sobą połączone, no. Wszystko jest z sobą połączone i tego, czy my chcemy sobie fajnie kreować życie i czy chcemy, co tutaj, mucha lata, i czy chcemy fajnie manifestować wszystko zgodnie z tym, co jest dla nas ważne, ważne dla naszej duszy, nie dla naszego umysłu, dla naszego ego, które jest, kurczę, kierowane tym różnym kasa, kasa, pieniążki, oby jak najwięcej, jak najlepszy samochód, oby jak najlepszy dom, nie? Facet, kobieta, żeby wszystko było takie piękne, wakacje all inclusive, a żeby właśnie no, patrzeć to, co sprawia, że nasza dusza jest szczęśliwa. A co sprawia, że twoja dusza jest szczęśliwa? No, fajnie jest to odkryć. Ta, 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 ta. No chyba to tyle. To chyba tyle, tak mnie naszło, żeby tak nagrać ten filmik na temat tego, że prawo przyciągania działa. Czy jesteś tego świadomy, świadoma, czy nie. Więc lepiej być świadomym tego i świadomie kreować pozytywnie. No, w ogóle jak moje piękne drzewko awokado rośnie, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Takie piękne już jest. Tarara. Piękniusie. No.
No, to chyba tyle, moi kochani. Szybki, spontaniczny filmik. Pamiętajcie, żeby kreować świadomie i to tyle. No. Niech moc będzie z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i pa! A! Jeszcze chciałam dodać. Słuchajcie, kochani, jeszcze chciałam dodać. Mi się właśnie przypomniała taka historyjka, co kiedyś, to było jakiś czas temu, dawno, jeszcze za czasów Facebooka, bo teraz sobie wejdę na Facebooka raz na 2 tygodnie, zobaczyć, co tam słychać i jest w ogóle zajebiście bez tego Facebooka, naprawdę. No ale to nic. Czasami coś fajnego można sobie przeczytać, jak właśnie ta historyjka, gdzie jedzie sobie facet, kurczę, w autobusie i myśli sobie na temat swojej żony, że ta żona, kurde, znowu się przypieprzyła, znowu zrobi jakąś awanturę, że ciągle narzeka, że jest taka śmaka i owaka i tak jedzie po niej w myślach i później nagle przeskakuje na szefa, że ten szef też jest taki niefajny, że ciągle się czepia, że tyle roboty mu daje, że on nie czuje się wynagrodzony i jedzie tak po tym wszystkim, a tutaj tak z tyłu stoi anioł i mówi: tego sobie życzysz? No okej. Niech tak się stanie. I to właśnie dotyczy tego, żeby uważać to, o czym myślimy, jakie są nasze myśli, nie? Bo jeżeli skupiamy się na tym, że kurczę, nasz partner, skupiamy się oczywiście na tych negatywnych cechach, nie? Że nasz partner jest, kurczę, nie wiem, nieporządny, <laughs> w sensie taki brudny, nie brudny, że nie dba o porządek, jakie to jest słowo, że nie dba o siebie, czy że kurczę, kobieta też nie dba o siebie, że może jest zazdrosna, czy non-stop robi awantury, albo że facet tylko siedzi na kanapie, pije piwo i nic nie robi, że się nie przytula, że nie słucha, nie wiem, różne takie niefajne rzeczy, na których się skupiamy, a na których nie powinniśmy się skupiać, bo zawsze powinniśmy się skupiać na tych dobrych rzeczach. W partnerze, w rodzinie, w dzieciach, kurczę, w pracy. Zawsze szukać tych pozytywów, nie? No bo wiadomo, wiadomo, to się wszystko spełnia, to się wszystko spełnia. I am, jam jest. Bardzo potężne. No, to tyle. Kreujmy. Pa!